W związku z tym, że kilka osób poprosiło mnie o nagranie jeszcze kilku medytacji, na razie y, nagrywam powoli, będzie to za chwileczkę pierwsza medytacja, y, którą jeszcze wrzucę na kanał, to jest tylko taka krótka informacja. Y, chciałam jeszcze na dzisiaj zrobić czytanie, y, które y, po prostu powie nam, co możemy zrobić na ten moment, żeby, żeby poczuć się dobrze, żeby nie wpadać w jakąś panikę, bo wiadomo, wszyscy jesteśmy teraz w takich restrykcjach, że nie wiadomo właściwie, co się dzieje. Dlatego warto może zrobić takie czytanie. Dzisiaj jest niedziela i takie krótkie czytanie z kartami Tarota, ale będą to tylko trzy karty dla nas wszystkich. Zobaczymy, jaka jest energia dnia, w jaki sposób właśnie, tak jak mówiłam, możemy sobie tutaj zwizualizować to, co się dzieje, albo to, co możemy robić dla samych siebie. Dobrze, to zobaczmy. Poprosimy trzy karty na dziś. Co możemy zrobić dla siebie? W jaki sposób możemy się zainspirować? Czy jest jakieś przesłanie? Może jest coś ważnego, o czym powinniśmy wiedzieć? Prosimy o informację na dzisiaj, na niedzielę dwudziestego, dzisiaj jest drugiego marca. Mamy początek wiosny, jest bardzo ładna pogoda, przynajmniej tu, gdzie ja jestem. Nie wiem, czy u Was też świeci słońce, ale jest taki zimny wiatr. Natomiast kwiaty już budzą się do życia. I my pewnie też. No to zobaczmy. Energia na dziś. O czym powinniśmy wiedzieć? Cóż my tutaj mamy? Coraz bliżej. Mamy bardzo ziemskie karty. Mamy królową w środku samym i ona jest akurat powietrzem, czyli królowa mieczy.
Mamy króla monet, czyli ogień ziemi, no i dziesięć monet. Merkury w Pannie. I właściwie poczucie, że mamy wszystko, że jesteśmy spełnieni. Czyli patrząc na te karty, potrzebujemy dużo mądrości, mądrości króla, tak? Tego, że właściwie każdy dzień zbliża nas do kolejnych informacji, być może rozwoju na temat tego, w jaki sposób tutaj poradzić sobie, czy z tym odosobnieniem, czy z wirusem. Ludzie cały czas próbują właśnie znaleźć jakieś rozwiązania, czy to jakieś testy. Dzisiaj słuchałam też informacji, że takie właśnie testy, które możemy przeprowadzić, pozwolą nam stwierdzić, gdzie ten wirus jest, kto go już przeżył, a kto jeszcze nie i tak dalej. Może w ten sposób też to pozwoli zobaczyć obraz, bo my nie widzimy tego. Jest, ten wirus jest taki trochę niewidzialny, co mi się kojarzy z tą królową, ponieważ królowa z kolei to jest zrozumienie, ale królowa też powietrza, czyli, czyli mieczy, to jest woda powietrza. Czyli to jest ta emocjonalność, to jest to wpadanie w panikę czasami, to jest tutaj um, z jednej strony taki przekaz, z drugiej strony to jest też potrzeba zachowania równowagi i zrozumienia, że to wszystko mija, że my jesteśmy tutaj w tym miejscu po to, żeby się uchronić, że każdy siedzi u siebie w domu, tylko ci, co muszą, wychodzą, dajemy wsparcie też, kto może, to daje. Można dawać wsparcie słowem, można dawać wsparcie obecnością swoją i wyglądać tutaj, bo ta dziesiątka monet mówi o z jednej strony zakończeniu, ale też pracy. I wszyscy wkładamy pracę, nawet, nawet wszyscy ci, co siedzą w domach, to, to wkładają pracę energetycznie pewnie w to, żeby tutaj pokonać tą, tą słabość, czy ten czas taki trudny, żeby pokonać też tego wirusa i tą niewidzialność, który, którą on tutaj w sobie ma, ponieważ nie możemy zlokalizować. I to tak jak powietrze jest, a jednak nie widzimy tego powietrza. Mi się cały czas tą królową mieczy kojarzy. Natomiast zrozumienie, że, że tak to właśnie jest, że ten wirus jest gdzieś w powietrzu, a my rozumiemy tą sytuację i zostajemy w domu i pozwalamy, żeby tutaj co, z, każdego, z każdym dniem, każdego dnia dowiedzieć się więcej albo uspokoić, powiedzmy, część osób, która jest zagrożona specy-, specyficznie, może panikować bardziej, inni może mniej lub wcale. To wszyscy ci, którzy są spokojni, dobrze, żeby ten spokój utrzymywali, żeby podnosili na duchu osoby, które czują się właśnie zdenerwowane czy spanikowane faktem, że, że taka jest sytuacja, tak? Bo nie wszyscy czują się komfortowo siedząc w domu i nie spotykając się z ludźmi. To może być dla niektórych osób bardzo trudne doświadczenie, takie odosobnienie, tak? Więc warto zadzwonić, popytać, dać wsparcie tym, którzy być może tego potrzebują. I tutaj jest, w tej dziesiątce monet jest mowa o takim dostatku też i o tym, że to zakończenie przyjdzie, bo my wkładamy w pracę. Tu litera hebrajska J to jest właśnie praca w tłumaczeniu, to jest dłoń, właściwie ręka i praca. To jest dawanie wsparcia. Dziesiątka to jest jedynka, jeśli zredukujemy zero. A jedynka to jest bardzo uzdrawiająca energia, energia uzdrowicieli bardzo często, szczególnie w planie duszy. Tutaj jeśli ktoś ma dominującą wibrację jedynek i ma je w, w przeznaczeniu duszy czy w talentach, to to jest uzdrowiciel, tak? To jest osoba, do której wszyscy chodzą, to jest jak lekarz, tak? Może to być e, taka duża moc e, ze źródła, która jest przekazywana przez tą osobę. Także mamy tak, taką energię e, właściwie ziemi. Tutaj ten król to jest ogień ziemi, czyli to jest też wzniecanie w sobie ognia, takiego, takiej inspiracji być może. Może właśnie pójście do ogrodu, bycie takim, takim praktycznym, takie włożenie rąk w coś, czy zajęcie się. Ci, co umieją może robić coś właśnie manualnie, to warto, żeby się tym zajęli. Można kleić, można wyklejać, można robić pudełka z dziećmi, czy sami, już zresztą też kiedyś o tym mówiłam w czytaniu którymś. I chodzi tutaj o, w tej ziemskości o to, żeby właśnie zająć, czy umysł zająć też swój, żeby on nie ciągnął nas w stronę paniki, tak jak tutaj ta królowa. Tu jest ziemia, tu jest powietrze, więc tutaj mamy ciało fizyczne, uziemniać to ciało, można poćwiczyć w domu, tak? Robić pompki, czy inne skłony, przysiady, czy w ogóle tańczyć i tak dalej. Dużo można zrobić w domu ze, ze swoim ciałem. Joga polecam, jeśli możecie online, to jak najbardziej. I Królowa Mieczy tutaj umysł. Zrobiłam medytację właśnie po to, żeby uspokoić umysł. Wrzucę ją właśnie teraz po, po tym czytaniu na, na kanał i zobaczymy, jak to odbierzecie. Mam nadzieję, że dobrze i że pozwoli to Wam też um, uspokoić Wasze myśli. Cały czas mówię też o tym, że joga nidra, którą wgrałam, też jest pomocna, jeśli ktoś spać nie może, to ona rzeczywiście wycisza mocno i relaksuje całe ciało. I szczególnie po ćwiczeniach warto sobie tą, tą jogę nidrę włączyć, bo ciało naprawdę się relaksuje. Sama wiem, bo, bo praktykuję to chyba od, od dziesięciu lat I często mi się zdarza, że, że kiedy rzeczywiście jestem zmęczona, robię, robię, robimy z nauczycielem yoga nidra, to wtedy nawet słychać, jak niektóre osoby pochrapują, tak? Więc warto, warto wyciszać umysł, tak? Przynajmniej tutaj ta królowa mieczy mówi. I warto też nie oszukiwać siebie co do tego, że o, za chwileczkę już wyjdę z domu i wszystko będzie ok. No na razie jeszcze może nie, ale warto utrzymywać umysł w równowadze, zająć czymś ręce. A jak się czymś ręce zajmuje, to też i można zająć tym samym umysł. Nie trzeba cały czas oglądać wiadomości o tym wirusie, bo to więcej dodaje temu energii, więc wyciszajmy się, wizualizujmy na przykład sobie siebie w przyszłości. Można pisać sobie pamiętnik, może to się okazać potem jakąś powieścią, którą wydacie w przyszłości, jeśli macie taki talent. Możecie, możemy w tym momencie, w tym trudnym momencie odkryć jakieś e, talenty w sobie, o które się nie podejrzewaliśmy. Tak myślę. I tak, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego, miłej resztki niedzieli i dobrego tygodnia. Jeśli uda mi się w tygodniu coś jeszcze nagrać, to na pewno wrzucę na kanał. Bardzo Was pozdrawiam. Bądźcie, e, bądźcie bezpieczni. Do usłyszenia i do zobaczenia.